Wiem, komu się podaje, a komu nie. No.
Nie bój się, nie bój. Za drona robię.
Trzeba być stanowczym. Nie, i, i co prawda y, wszyscy mi przypisują matkę gębę PiSu, choć, choć sobie sam na to zasłużyłem, ale, ale to, to jeżeli to robiłem, to nie robiłem ze zwierzę, bo w sumie my nie mamy swoich przedstawicieli. I jest, są teraz wybory. I namawiam was, rolników, żebyście startowali do gminy. Żebyście startowali do gminy. Wójt przyjdzie i decyduje sam o podatku, a, a, a w gminie, ja byłem przez, przez kilka czasu radnym i nie tylko, ale wiem, ja, jaka jest sytuacja, że nie ma co się bać, że dzisiaj społeczników jest bardzo mało. A historia uczy, że wielu, wielu ludzi oddało życie za Polskę, wielu poświęciło całe życie, nie patrząc na nic. Dla nich ojczyzna była najważniejsza. Dla nas ziemia też jest najważniejsza i musimy jej bronić, trzymać się pazurami i nikomu jej nie oddać. Dzisiaj światem będą decydować i chcą rządzić ci, co będą mieli surowce w rękach i żywność. Naprawdę jest to walka o tym, kto będzie rządził światem. Światem będzie żył kto, kto będzie miał żywność. My jeszcze ją mamy. I możemy też pokazać, że jakbyśmy zablokowali dyskonta na dwa tygodnie czasu, to sklepy będą puste. Panowie, doskonale wiecie, w naszym przypadku również, gdyby się coś stało, to my na wsi też będziemy głodować. Pytam się, kto ma kury, kto ma świnie, kto ma krowy? Nie ma nic. Ja mam też, ja mam, ja się nie martwię. Ale tak to wygląda, panowie. Kiedyś żeśmy tak rozmawiali, no była wojna, druga wojna światowa. O finansowaniu związków zawodowych jest dodatkowe półtora procent z podatku rolnego. Dzisiaj jest weryfikacja związków, czyli związki, którzy złożyli wniosek do, do ministra, czyli musieli wykazać, że mają swoich organizacji w dziesięciu województwach. Kilka związków złożyło i proszę Państwa, będzie tak, że będą to każdy rolnik będzie miał deklarację, będzie musiał złożyć w gminie, na jaką organizację będzie chciał przeznaczyć pieniądze.